Największe wątpliwości w wykonaniu budżetu za 2020 rok budzi sam fakt sporządzania tego budżetu, który jest nie w pełni przejrzysty. Wyprowadzenie poza budżet dużych kwot w postaci właśnie obligacji dla PFR-u i Banku Gospodarstwa Krajowego w kwocie ponad 164 miliardy, no, które w tym momencie stają się droższe i są mniej kontrolowalne, no i nie wykazywane są właśnie w budżecie państwa, co też powoduje, że nie wpływają one na reguły sanacyjne. Pomoc dla przedsiębiorców była potrzebna, natomiast co do rezultatów tej pomocy, to możemy dopiero powiedzieć po przeprowadzeniu właściwych kontroli i takie kontrole żeśmy zaplanowali na przyszły rok.
Żeby zwiększyć przejrzystość finansów publicznych, tak istotnej, któremu poświęcono cały rozdział właśnie działu pierwszego ustawy o finansach publicznych, na pewno ważne jest, żeby ujednolicić metodę obliczania dochodów, wydatków, deficytu i długu według metodologii unijnej i metodologii krajowej. Po drugie, bardzo ważne jest, aby w ramach budżetu państwa było jak najmniej wyłączeń instytucji, czyli ustawa budżetowa odzyskała swoją rangę. Przejrzystości finansów nie służy również tworzenie dużej liczby nowych instytucji pozabudżetowych, które realizują istotne zadania budżetu finansów publicznych, zadania publiczne. I to są chyba takie głównie trzy najważniejsze, które podnosiliśmy również w analizie.